Kilka tygodni temu na łamach portalu MiastoGier.pl opublikowaliśmy dla Was test słuchawek Momentum 4 od firmy Sennheiser. Tym razem także mamy słuchawki Momentum 4, ale wersję True Wireless. Słuchawki są douszne. Jak widać, docierają one do nas w niewielkim opakowaniu. Z przodu jest zdjęcie słuchawek oraz ich model, czyli Momentum True Wireless 4. Z tyłu natomiast jest informacja o tym, że działają zarówno na urządzeniach iPhone i iPad, jak i tych korzystających z systemu Android. Prócz tego jest informacja o kodekach, czyli Qualcomm aptX, Qualcomm aptX Adaptive oraz AAC. Mamy informację, że jest wsparcie dla technologii Bluetooth, w tym przypadku jest to Bluetooth 5.3 oraz LE Audio, czyli Low Energy Audio, co oznacza, że słuchawki mają niski pobór mocy i wytrzymują po prostu dłużej. Ważna jest też informacja o ładowaniu bezprzewodowym, tutaj, oraz o tym, iż mają one rating IP54, który pozwala nam korzystać z nich zarówno podczas jakichś treningów, jak i w trakcie deszczu. Po otwarciu opakowania widzimy case, w którym znajdują się słuchawki. Wrócę do niego za moment. A jeśli pogrzebiemy nieco dokładniej, to mamy też kabel umożliwiający ładowanie przewodowe case'u. Garść jakichś podstawowych informacji na temat słuchawek, czyli prawdopodobnie konfiguracja wstępna, jakieś informacje o gwarancji. Tutaj nadal makulatura. A prócz tego dwa niewielkie opakowania papierowe, w których są dodatkowe gumki do wykorzystania do słuchawek, aby lepiej leżały one w uszach. I w tym samym celu mamy specjalne sile, swoiste uszczelki, które także oczywiście zakładamy na słuchawki. Etui, jak widać, bardzo ładnie zrobione, pokryte materiałem. Z przodu mamy port USB-C, a także diodę informującą nas prawdopodobnie o stanie naładowania słuchawek. Od spodu jest tabliczka znamionowa, od góry estetycznie naniesione logo, no i w zasadzie tyle. Otwarcie etui ujawnia oczywiście słuchawki. Kolor, który otrzymaliśmy do testów, to kolor miedziany. Słuchawki prezentują się bardzo ładnie. Na miejscu są one utrzymywane przez magnesy. A od spodu mamy grupę styków, które odpowiadają oczywiście za ładowanie konstrukcji, za ładowanie słuchawek, jak i za komunikację pomiędzy etui i słuchawkami. Słuchawki obie są takie same.
Oferują one sterowanie dotykowe, czyli w zależności od tego, którą słuchawkę dotykamy, to robimy coś innego, czyli na przykład przeskakujemy pomiędzy utworami, włączamy lub wyłączamy redukcję szumów, zmniejszamy lub zwiększamy głośność, a także odbieramy połączenia telefoniczne. Prezentują się one bardzo ładnie, bardzo estetycznie, a więcej informacji na ich temat znajdziecie oczywiście w recenzji dostępnej na łamach portalu miastogier.pl.